Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie dotyczył oczywiście Cyberpunka, zgliczowanej gry, Mesjasza gamingu, który okazał się tak naprawdę wielkim zawodem dla wielu graczy, którzy doświadczyli albo okropnej optymalizacji tego tytułu na konsolach poprzedniej generacji, czyli PlayStation 4, PlayStation 4 Pro, Xbox One X, Xbox One S i po prostu Xbox One. Sporo tego. Więc tak, na konsolach poprzedniej generacji gra jest tragedią. Poświadczam to, mam konsolę PlayStation 4 Pro, odpalałem ten tytuł na tej konsoli i nie wiem, jak jest teraz po patchu 1.6, ale wcześniej to była po prostu tragedia, która przypominała mi dawne, dawne czasy PSX-a, kiedy cieszyłem się w momencie, kiedy gra działała mi w 25 klatkach. Ach, to były czasy. W każdym razie, dzisiaj będę mówił o Cyberpunku, o moich doświadczeniach. To nie jest recenzja, to jest moja opinia. Ja w grze mam około, nie wiem, 16 godzin, jeżeli chodzi o fabułę. Mam skończony prolog i kilka misji po jego zakończeniu. Moja opinia będzie tutaj bardzo mocno posiłkowana opinią mojej żony, Agaty, która ma już prawie 60 godzin w tym tytule. W chwili obecnej znajduje się w tak zwanym punkcie bez powrotu. Jeżeli rozpocznie kolejną misję, będzie to już, że tak powiem, ciąg wydarzeń, które doprowadzą do zakończenia wątku fabularnego tego tytułu. Ale na chwilę obecną jeździ sobie po mieście lub po pustkowiach i wykonuje sidequesty. Rzeczy, które mi opowiadała, klipy, które mi pokazywała, których część tutaj zobaczycie. No, słuchajcie, każdy wie, jaki koń jest, tak? Cyberpunk jest grą, która jest zbagowana. Jest zbagowana na PC-tach, chociaż o wiele mniej niż na konsolach. Jest to ewidentny dowód na to, że CD Projekt Red po prostu wziął projekt, którego nie był w stanie dokończyć w czasie, który sobie wyznaczył. Dlatego skoncentrował się na wersji PC-owej, na aspektach, które według niego były wystarczające, aby uzyskać pozytywną opinię graczy. I o mój Boże, ale się mylili. Cały internet jest pełen memów, które wyśmiewają Cyberpunka, klipów, które porównują tą grę do GTA. Trochę słusznie, troszeczkę nie. Pamiętajcie, że GTA było tworzone przez firmę, która jest o wiele bardziej doświadczona w gatunku open worldowych gier akcji i działają w oparciu o systemy, które doprowadzają do perfekcji już od w zasadzie trzeciej części tej serii.
Got a rat problem on my block. Doesn't, right? Thing is, these rats are human size.
Z każdą kolejną szlifując jej, dopracowując.
Look just like tiger claws, too.
Podczas gdy CD Projekt Red tak naprawdę znany jest z kilku RPG-ów i kilku mniejszych gierek.
Biggest one is a certain Taki Kenmochi. So do your fist solid and neutralize her ass, will you?
I mimo że te RPG są bardzo dobre, I to widać też w Cyberpunku, ponieważ wątek fabularny, mimo że na początku troszeczkę dziwnie prowadzony, tak naprawdę jest bardzo fajnie, że tak powiem, opowiedziany. Postacie, które tam spotkamy, są postaciami, które zapadną wam w pamięć. Sposób, w jaki zostały zagrane zarówno po angielsku, jak i po polsku, jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Sposób ich animacji, proceduralnego generowania animacji ust, mnie osobiście już po kilku pierwszych godzinach przestał przeszkadzać. Wygląda to naprawdę dobrze. <clears throat> O mój Boże. I jeżeli w momencie, kiedy wykonujecie misje fabularne, te główne i większe poboczne, widać, że im została poświęcona wystarczająca ilość czasu, aby były one grywalne. To nie znaczy, że w nich nie pojawiają się błędy, glitche, czy problemy, które nawet uniemożliwiają, tak jak Badylowi, ukończenie tej samej misji, mimo że grę uruchamiał od samego początku dwa razy. To nie znaczy, że gra w tych konkretnych aspektach jest dobra, ale widać, że ten aspekt fabularny jest fajnie dopracowany. Masę rzeczy jest jednak niedopracowana. Brak sztucznej inteligencji NPC-ków, czyli przechodniów. Brak możliwości wytyczenia ścieżki przez samochody na drodze. Sztuczna inteligencja policji, która woła o pomstę do nieba. Są systemy, które widać, że zostały zepchnięte na bok po to, żeby wydać ten tytuł. I CD Projekt złamał jedną ze swoich obietnic i myślę, że w tym momencie już się nie podniesie ze złamania out when it's ready, tak? Czyli wypuścimy, kiedy będzie gotowa. Ponieważ ktoś z akcjonariuszy albo z zarządu stwierdził, musimy to wydać, bo inaczej akcje spadną. Ojej, oj. Wydaliście i też spadły. Więc już nie będę tutaj mówił, kto mógłby podjąć inne decyzje i olać gniewny promil graczy, którzy nie mogli się doczekać na ten tytuł, bo według mnie teraz plują sobie w brodę i mówią, a mogliście to robić jeszcze przez rok. Wracając jednak do samej gry. W tej grze są glitche, które jeżeli znajdziecie się w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie, sami je wywołacie. Gra nie bierze pod uwagę, że rzucając gracza w otwarty świat, powinna być wyposażona w systemy, które przeciwdziałają czemuś tak prostemu, jak na przykład połączenie się z postacią, z którą musisz porozmawiać przez telefon i dojście na piechotę do tej postaci w tym samym czasie. Miałem taką przygodę właśnie w jednej z misji, gdzie się odzyskuje. Pierwsza misja taka open worldowa, gdzie odzyskujemy robota Flatheada. To było wielokrotnie pokazywane w materiałach promocyjnych, więc to nie jest żaden spoiler. No i po rozmowie z korpobabką wychodziłem z takiego kanału burzowego i rozmawiałem z Jackiem przez telefon. Problem polegał na tym, że kiedy zacząłem z nim rozmawiać, już byłem na tyle blisko niego, że widziałem go siedzącego na motorze. I w tym momencie gra nie wiedziała, co zrobić, ponieważ rozmawiam przez telefon z postacią, która jest dosłownie naprzeciwko mnie. Więc wyszarzyła mi wszystkie opcje dialogowe. Po chwili Jackie stwierdził, że skoro się do niego nie odzywam, to jestem bucem i się rozłączył, ale nie zniknęła mi ikonka rozmowy, nie zniknęły mi opcje wyboru i nie mogłem do niego podejść i z nim porozmawiać.
Capo Cari, Lady of Westbrook Estate.
Jedyna opcja?
When you find a moment, come see me.
Quick Load. I to jest rozwiązanie, które pojawia się w grze dosyć często, jeżeli macie błędy, zwłaszcza na konsolach, ale są też błędy, które uniemożliwiają wam zrobienie quick save'a i normalnego save'a.
We must settle our accounts.
Przykładem jest jedna z misji na rubieżach, gdzie moja Agata przez ponad półtorej godziny wykonywała chyba, to były 3 questy pod rząd i nie zauważyła, że w jednym z tych questów zgliczował jej się autosave i zgliczował jej się stan questu. Czyli gra była przekonana, że jest ciągle w procesie wykonywania questu, mimo że go skończyła. I po wielu próbach wykonywania, nie wiem, szybkiej podróży, przespania się i innych rzeczy, no niestety musiała wyłączyć grę i zostawiła ją. Mimo tego wszystkiego, stracenia tej półtorej godziny, odłożyła sobie tą grę na jeden dzień, następnego dnia do niej wróciła i powoli sobie grała. Głównie dlatego, że podoba jej się sposób, w jaki prowadzona jest fabuła, co nie znaczy, że jest to fabuła, która jest niesamowicie oryginalna i zrewolucjonizuje sposób, w jaki gry RPG są prowadzone. Nie, jest to, powiedziałbym, pewnego rodzaju znak firmowy CD Projektu. Jest to fabuła z dobrze napisanymi postaciami, z dobrze poprowadzonymi wątkami, z fajnymi dialogami i ze świetnym voice actingiem i animacją tych postaci, w momencie, kiedy nie są zgliczowane. Cała reszta jest, tak jak mówiłem, dowodem na to, że CD Projekt Red rzucił się na projekt, którego nie był w stanie dźwignąć w obecnej swojej formie i w czasie, który sobie wyznaczył. I nie kupujcie tej gry, jeżeli jeszcze jej nie kupiliście. Poczekajcie pół roku, 12 miesięcy, półtora roku i zobaczcie, co się będzie działo. Bo są ludzie, którzy tej gry nie zostawią. Są ludzie tacy, którzy kupili No Man's Sky i nie zostawią tej gry, ponieważ byli przekonani, że Hello Games ją w końcu naprawi. No i proszę, po ładnych paru latach No Man's Sky po raz kolejny zdobywa nagrody za najlepiej wspierany tytuł, tak? Za ciągłość, najlepszą ciągłość wspieranego tytułu. Być może Cyberpunk również doczeka się tego typu poprawek. Nie wiem, czy na obecnej generacji, znaczy na poprzedniej generacji konsol, ale Na nadchodzącej ten obiecany next genowy, czyli tak naprawdę dokończony Cyberpunk, być może spełni nasze oczekiwania. Ja osobiście bawię się w tej grze dobrze, ale musicie wiedzieć, w co się pakujecie, jeżeli jeszcze nie macie tego tytułu. Nie próbujcie wchodzić w interakcję z NPC-ami, ponieważ nawet detekcja kolizji z tymi bytami jest niezbyt dobrze zrealizowana. Najpierw postać przez ciebie przeleci, a dopiero później na ciebie zareaguje. Zdarzają się sytuacje, kiedy rozmawiając z osobą z misji fabularnej, ona nie wypowiada swoich kwestii, a my musimy na nie odpowiadać. Zdarzają się sytuacje, kiedy policja lub przeciwnik pojawią się w budynku, do którego nie możemy wejść, a musimy ich zabić, aby skończyć misję. Ta gra, zwłaszcza na konsolach poprzedniej generacji, jest tragedią. Jeżeli ją macie, to doskonale wiecie i zakładam, że jest to pewnego rodzaju precedens, bo gdyby nie był, to zarówno Sony, jak i Microsoft nie byliby tak aktywni, tworząc specjalne kanały, dzięki którym gracze mogą zwrócić się o zwrot pieniędzy. Więc jest to pewnego rodzaju precedens, który na pewno mocno uderzy w reputację CD Projekt Red. Nie wydaje mi się, żeby było aż tak źle, jak wszyscy to malują, jeżeli chodzi o zniszczenie reputacji tego dewelopera. Po prostu myślę, że został rozbity pewna iluzja firmy idealnej, która nie popełnia błędów i zostali ściągnięci do takiego realnego poziomu, tak? Jesteśmy firmą, która po prostu robi gry, która chce na tym zarobić i tak naprawdę będziemy popełniać błędy. Być może się czegoś nauczą, być może wyciągną z tego wnioski i będą jakby zapowiadali bardziej realistyczne terminy wydania swoich gier. Z mojej strony mogę powiedzieć tak, podsumowując już. Gdybym wiedział, w jakim stanie zostanie wydany Cyberpunk 2077, nie kupiłbym tego tytułu. Ja miałem o tyle szczęścia, że został on mi sprezentowany na urodziny w formie cyfrowej i nie mam zamiaru go wymieniać, ponieważ wiem, że będzie ten darmowy upgrade do wersji na PlayStation 5. W chwili obecnej gra jest tak naprawdę grywalna na konsolach tylko jeżeli jesteście wyposażeni w konsolę obecnej generacji, czyli to będzie PlayStation 5 lub Xbox Series X. I tylko na tych konsolach jesteście w stanie otrzymać płynność i gameplay, który jest do przełknięcia, mimo tych wszystkich błędów, które się tam pojawiają. W innych przypadkach tak naprawdę według mnie nie warto przepychać się przez tą frustrację, przez ten proces walki z systemem gry. W ogóle jeżeli chodzi o walki z systemami gry, to muszę powiedzieć, że wreszcie my konsolowcy poczuliśmy, jak to jest otrzymać źle sportowany interfejs, bo interfejs Cyberpunka na konsolach jest naprawdę kiepsko przeniesionym interfejsem PC-owym z minimalnymi modyfikacjami. Więc teraz wiem, jak wy się czujecie, kiedy na PC-cie dostajecie port gry z konsoli i zamiast możliwości wyboru myszką musicie zapierdzielać po klawiaturze. No tutaj jest coś do... Trzeba się do tego przyzwyczaić, trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić. Ale tak jak wspomniałem, pod względem prowadzenia wątków fabularnych jestem zadowolony, zwłaszcza im dalej w grze jestem, tym bardziej widzę, że to ma sens, ponieważ pierwsze misje, zwłaszcza w momencie, kiedy już mamy interakcję z Johnem Silverhandem, są po prostu dziwne. Naprawdę dziwne. W jednej sytuacji budzimy się i Johnny grozi nam, że jesteśmy nikim, że nas zabije i zabierze nasze ciało, a chwilę później schodzimy do garażu w bloku, w którym mieszkamy, żeby odebrać swoje auto i wjeżdża w nas inny samochód i nagle Johnny pojawia się na siedzeniu tutaj obok i rozmawiamy z nim, jakbyśmy mieli za sobą przynajmniej kilka godzin gameplayu. To jest, myślę, jeden z błędów, który CD Projekt popełnił, czyli powiązał progres interakcji gracza z Johnem z konkretnymi misjami, które wykonujemy. I o ile na początku jest to bardzo rażące i wręcz no po prostu nagle nie rozumiemy, co się stało. Chwilę wcześniej nam groził, a teraz mówimy do niego, jakby był naszym kumplem. Więc im dalej jesteście w grze, tym mniej to razi, że te właśnie jakby <clears throat> elementy progresu relacji gracza z Johnem są powiązane właśnie z misjami, konkretnymi misjami, ale na początku jest naprawdę źle. No i tak jak wspomniałem, bawię się dobrze ze względu na misje fabularne. Jak powiedział Rogaty, troszeczkę przymykam oko na błędy, które są dookoła, co nie znaczy, że ich nie widzę. Po prostu staram się nie psuć sobie imersji i koncentruję się tylko na rzeczach, które są dla mnie istotne z punktu widzenia zadania, które wykonuję, a dzieją się tam naprawdę dziwne rzeczy. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam Was w niedzielę. Życzę Wam, w niedzielę oczywiście na podcast o 20. Życzę Wam wesołych świąt. Święta już są, tak? Już jest drugi dzień świąt, tak? Jest drugi dzień świąt, więc życzę Wam nadal wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, chociaż i tak będziemy się jeszcze słyszeć lub być może nawet widzieć. Dziękuję Wam za udział, dziękuję Wam za oglądanie, wspieranie, zapraszam Was na Discord. Jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. Tak naprawdę YouTube ma to gdzieś, liczy się interakcja, czyli zaangażowanie. Z mojej strony to już wszystko. Idę zobaczyć, co mi się dzieje z gardłem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach tak szybko, jak to będzie możliwe. Trzymajcie się. Cześć.